Siema, cześć, witajcie. Jedziemy na następne poszukiwania. Mamy szóstą rano. Jesteśmy umówieni dzisiaj. Yy, jesteśmy umówieni dzisiaj z kolegą. Także mega fest się cieszę na to spotkanie. Takie trzygodzinne. Założyliśmy sobie, że od siódmej do dziesiątej. Także jedziemy do Mireczka i do zobaczenia już na miejscu. Siema, cześć, witajcie na, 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 na kolejnych poszukiwaniach. Jesteśmy dzisiaj na zaproszenie kolegi Mirka, tam jest na, e, tam już szuka właśnie. Takie mamy dzisiaj okolice, bardzo fajne. No jestem troszkę oddalony od domu, o szóstej dzisiaj był wyjazd. Także widzieliście mnie e, rano pewnie. A nie wiem, zresztą to wstawię, ten poranny, te poranne przywitanie. Kolega Mireczek tam sobie szuka. Także elegancko. Dzisiaj mam takie buty. W takich butach sobie wyskoczyłem. Już mam całe mokre. <laughs> Także mega, kurwa. Ja pierdolę, już mam całe buty mokre, Mirek. Co? O kurwa. Tu jest kolega Mireczek.
Cześć.
Dzięki, Mirek, za zaproszenie. I co? Szukamy, nie?
Jasne.
<laughs> Lecim z tematem. Dobra. Mamy taki fajny sygnał. Płytko. Na dziewiętnaście. Nie jest coś tutaj? Nie. Dobra, kopniemy to. Opala. Zobaczymy. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Opala. Zresztą jeżdżą. A, już widzę. O kurde. Jakaś tabletka. Już wam pokazuję.
O, coś takiego. Jakaś tabletka. Mamy następną, następny dołek. Coś takiego. Nie wiem, podejrzewam, że to było, to jest łuska. Jakaś artyleryjska albo coś takiego, nie wiem. Tak mi się zdaje, ale nie ma tego u góry. A pewnie już przeorane trzydzieści razy. Także dobra, zmieniliśmy miejscówkę. Mam następny sygnał. Gdzieś tu. Było siedemdziesiąt. O, no wyskoczyło już. Hmm, tubeczka. Kawałek złotej tubki. Dobra. Lecimy dalej. Co tam masz? Mireczek miał tam przed chwilą monetkę. Jednego fenolka. Totalny destrukt. Potem wam pokażę na podsumowaniu, co on tam znalazł. Ja też nie mam dzisiaj szczęścia. Same tubki. Także nie wiem, co z tego odcinka będzie. Słuchajcie, mamy następny sygnał gdzieś. E, wykopany tutaj. Znaczy sygnał gdzieś. Tutaj mamy coś wykopanego. Aha. Chyba to. I co mamy? Tu mamy chyba blomba. O kurde, wam powiem. Blomba, ale z jakimiś fajnymi. Zaraz, czekajcie. Co tu wyjdzie? Ach, tak to wygląda. Coś tu mamy. Następny sygnał. Zębatki. Chyba zębatka. Nie, na pewno, na pewno zębatka. Nie wiem, od czego to może być zębatka. Ale jest zębatka. Bardzo ładna zębatka. Lecimy dalej, do następnego. <laughs> Mirek, walczysz tam, tak? <laughs>
Fitness!
Co? Idziemy tu na te pole jeszcze zobaczyć, wejdziemy i uciekamy do domu. Nie ma co dzisiaj. Zmoknięci, buty przemoknięte. Zapomniałem butów wziąć z domu i tak to właśnie wygląda. Idziemy zobaczyć, co tam u Mireczka wyszło. Co tam? Tobie wyszło teraz, panie?
Kurwa, no ja to
Nie umiesz tego znaleźć? A to coś będzie, wiesz co to będzie, to będzie jakiś świst, nie wiem.
Muszę kupić sobie pinpointa, nie? O. I zabiera. Dobra, lecę.
Coś malutkiego to było, może jakąś malutką folię albo coś. Albo jakiś...
O! To co?
No. No, malutka folijka pewnie.
Kurwa, o. Kwadracik. Idziemy już, zmierzamy do domu, nie?
No.
Tak?
Zmiana miejscówki. O, tak to wygląda, mam następny sygnalik. Coś takiego. O. Chyba takie jakiś zakrętka to będzie, mi się zdaje. Ale nie jestem pewny, poczyszczę, zobaczę. Kurde, mamy pierwszą krągłość, no nie wierzę. Pierwsza krągłość. Chyba wam powiem, bo coś tutaj jest. Jakaś przypinka, co to będzie? To się na pewno przypinało. Jakaś taka pewnie... Nie wiem, poczyszczę w domu. Zobaczymy dokładnie, co to jest. Także dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. Słuchajcie, namęczyłem się. cztery minuty chyba nagrywałem ten film, żeby znaleźć taką malutką ołowianą kuleczkę. Znaczy, no pocisk mały ołowiany. Tak mi się przynajmniej zdaje. Nie, no raczej na pewno. Już wam to pokazuję z przybliżenia, o. Tak to wygląda. cztery minuty walczył, cztery minuty. Także kurde, wam to na pewno skrócę. Ale porażka normalnie, no. Ciężko było to wy... wyhaczyć. Dobra, trzy godziny przelatane dzisiaj. Dzisiaj było gościnnie u kolegi Mirka. Dziękuję Ci, Mirek, jeszcze raz za fajne spotkanie. No i co? Przechodzimy do zakończenia. Pokażę Wam, co tam dzisiaj my znaleźli.
No to tak, w sumie to jakieś pierdoły, więcej śmieci, dużo tania. O, patrzcie, to co nagrałem było w całości, ta zębatka niestety się popsuła. Chyba powinna być gdzieś druga część, gdzieś pewnie wyleciała. No to tak, pasty, czy tam maści na ból dupy, odkopane <laughs> trzydzieści centymetrów pod ziemią. Także tak, tu jest jeden, y, jedna blomba, y, stópki z maści, Coca-Cola, polmosy, tubki. No to ta, to jest tych takich ciekawszy, to jest ta jedna blomba z jakimiś tam fajnymi, z nazwą firmy jakąś tam, nazwa firmy jest. Um, jeden, jeden fening z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego, nie mam nagrane, no nic. E, łuska, jakaś chyba artyleryjska może to było albo coś. No i kolega ma lepszy trochę, lepsze znajdki. E, fajny guziczek znalazł z orzełkiem, to jest chyba ten e, mm, austro-węgierski? Nie. No, guziczek austro-węgierski z orzełkiem, bardzo fajny. Drugi guziczek, kompletny destrukt, nic nie widać, normalny guziczek. No i to zastanawiamy się, co to jest. Bardzo fajne. Nie wiem, nie mam pojęcia. Możecie, będziecie coś wiedzieć na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. No i tu też y, prawdopodobnie jeden fening był. Orzełek na tyle jeszcze widać, ale to, to jest też kompletny destrukt. No i jakaś plaketka, także trzy godziny poszukiwań, pełno śmieci, także może połączę ten film jeszcze z wykopkami ostatnimi, co byłem, nie wiem, bo mało trochę tego mam materiału filmowego, także zobaczymy, jakby coś, to będziecie widzieć dalszą część tego filmu, albo połączę to jeszcze jakoś razem, nie wiem, zobaczymy. Także dziękuję wam za wytrwanie do końca i pozdrawiam do następnego razu, hejka.